Witaj, zodiakalny Skorpionie, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. I nieważne, kiedy ten film do Ciebie trafił, tu jest przesłanie dla Skorpiona w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje, możesz też to traktować jako swój odczyt na dany tydzień, kiedy to oglądasz. Zrobię dla Ciebie mini odczyt z kronik Akaszy, zobaczę, jaka energia Cię prowadzi, co się może wydarzyć. Będą karty, charmsy, słowa mocy. Warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Dobrze, to teraz poproszę o mini odczyt z kronik Akaszy dla Skorpiona na następne 7 dni. I tutaj dwie karty chcą wyjść, się pokazać. Radość. Połącz się z Twoją esencją, wewnętrzną radością życia i uśmiechaj się każdą komórką ciała. To jest sygnał, że będzie z czego się cieszyć, radować, a tym więcej tego będzie, im bardziej będziesz łączyć się ze swoją wewnętrzną radością, praktykować wdzięczność, więc to jest bardzo istotne. To też jest karta numer 18, czyli 9. Jakieś radosne zakończenia, kulminacje, dobre wieści idą. Mentalność ofiary. Odzyskaj całą Twoją siłę i umocnij się. Kończysz jakiś trudny okres, gdzie było pod górkę, gdzie byłeś w mentalności ofiary i teraz z tego przechodzisz do mentalności radości. Więc naprawdę duża zmiana, przynajmniej w Twojej energii, ale czuję, że dla wielu to już się jakoś zamanifestuje też na zewnątrz. I tutaj przy tych mini odczytach są takie afirmacje z kronik Akaszy i teraz Ci je przeczytam. Może najpierw zacznę od tej energii, z której wychodzisz, od tej mentalności ofiary. Jeśli jeszcze trochę czujesz, że ta energia Tobą włada, zagarnia Cię, to możesz sobie pomóc taką afirmacją. W każdej chwili mogę odzyskać swoją moc. Piękne. No i teraz, żeby bardziej łączyć się z tą nową energią, energią radości, możesz sobie pomóc oto taką afirmacją. Każde włókno mojego jestestwa jest wypełnione radością i dobrym samopoczuciem. Zabrzmiało bardzo poważnie. Można sobie przerobić tę afirmację na bardziej potoczną. Każda komórka mojego ciała jest wypełniona radością i dobrym samopoczuciem. Tak też oczywiście można.
No dobrze, to teraz Twój numer anielski na te 7 następnych dni. Co tutaj aniołowie chcą Ci przekazać? O, szybko się pokazał. I jest to 44, 44, triumf. Coś się udaje, coś się manifestuje. Czułam, że dla wielu to już fizycznie przez te następne 7 dni. Jeśli nie teraz, to mamy czwórkę. Za 4 dni po tym tygodniu, 4 tygodnie. Ewentualnie, jeżeli to jest coś bardzo długofalowego, to za 4 miesiące. Ale ta karta triumfu jest już tutaj, na te 7 dni. Także też triumfujesz w tej swojej przemianie z mentalności ofiary, z trudnego okresu do okresu radości. Coś się wybitnie udaje. Takie zdanie usłyszałam. I to jest dzięki temu, że pracujesz, pracowałeś nad swoją energią, bo bardzo dużo tutaj mamy koloru fioletowego, koloru połączonego z rozwojem duchowym. Dobrze, to za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć. Będą karty, będą charmsy, będą słowa mocy. Bardzo będą istotne, bo tutaj o Twojej mocy mamy dużo. Odzyskujesz swoją moc. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na YouTubie i moje social media. A jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, czy amulet z intencją, ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Mój adres mailowy jest w opisie i znajdziesz go też na kanale. Dobrze, to teraz co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć o tych <laughs> następnych 7 dniach. Tak, talia jest dosyć spora, ale już też ją tasowałam oczywiście przed nagraniem, jak zawsze. Przed każdym nagraniem tasuję karty. Jakoś potrzebowałam to powiedzieć. Zobaczmy, co tutaj... Nie, tylko ta pierwsza. Co tutaj dla Skorpiona na następne 7 dni może się wydarzyć. Już wiemy po kartach energii wiodących, że zajdzie dosyć duża zmiana na lepsze. Już nie jesteś ofiarą, to ty kreujesz swój los. O, i tu jeszcze jedna karta. Może tutaj się zmieści. O!
Dobrze. No to co tutaj dla Skorpiona? Kłótnie, nieporozumienia. Jest tak, że jak byliśmy w konkretnej mentalności, w konkretnym sposobie bycia i niektóre osoby w naszym otoczeniu na tym korzystały, tutaj w Twoim przypadku na tym, że jesteś ofiarą, że się poddajesz, no to te osoby mogą poczuć brak zgody na to, że wychodzisz z tej mentalności ofiary i będą chciały Cię tam wtłoczyć z powrotem kłótnią, nieporozumieniem. Większość z tych osób nie robi tego świadomie, żeby Cię skrzywdzić, po prostu zaczynają czuć deficyt energetyczny, bo przestajesz im oddawać energię za darmo. Także tutaj stój przy swoim. Nieoczekiwany wydatek. Tutaj nie ma co się czuć ofiarą, że och, muszę dodatkowo zapłacić. Lepiej się cieszyć, że masz z czego zapłacić, że tutaj na pewno wszechświat Ci pomoże, bo jeśli wejdziesz w mentalność ofiary, o znowu rachunki, znowu to, znowu tamto, to może być trudniej tutaj z tym nieoczekiwanym wydatkiem. Lepiej sobie powiedzieć dziękuję za tę usługę, czy za to, co płacisz, dziękuję, że mogę za to zapłacić, dziękuję, że mogę mieć taką usługę. To będzie dużo lepsze podejście do tej sprawy. Irytacja, niepokój, frustracja. No, tutaj jest jednak dużo w tobie tej trudnej energii, którą z siebie oczyszczasz. No może cię zirytować ten wydatek, ale no nie ma co się tak na tym zasadzać. Zapłacę, będzie ok. Co dalej? Oczyść umysł i ciało. No właśnie, potrzebujesz się oczyścić z tej mentalności ofiary, z irytacji, niepokoju, frustracji. Może jakaś kłótnia to w tobie wywołać, ale nie musisz być ofiarą. Nowy etap, przeprowadzka. No, niektórzy mogą się chcieć wyprowadzić od współlokatora, partnera, rodziców, bo tutaj już za dużo jest nieporozumień i ktoś za bardzo chce mieć ciebie pod butem w jakiś sposób. I wielu z Was właśnie poprzez to oczyszczenie umysłu, ciała, energii zrozumie, że czas już iść w nowe, w nowej, innej energii. Ukryty wielbiciel, przyjaciel. W tym nowym etapie to oczywiście raczej nie przez ten tydzień, no chyba że już to jest Twoja przyszłość, to też już nowy etap się dla Ciebie rozpoczął, no to przez te 7 dni ktoś się może pojawić. Jeśli nie, to trochę później. Ktoś, kto Cię adoruje z daleka, aż tak tego jeszcze nie pokazuje, ale może być ważną osobą dla Ciebie w przyszłości. Zakup do domu, inwestycja w dom. Tutaj też ten nieoczekiwany wydatek to może być inwestycja w dom, coś do naprawy w domu, ale lepiej to naprawić teraz czy zrobić niż później, bo później to może urosnąć do dużo gorszej usterki.
Okej. Szczęśliwe życie rodzinne. No właśnie. Nawet jeśli będzie jakiś nieoczekiwany wydatek na dom, to to poprawi jakość Twojego życia. No to też może być niekoniecznie nieoczekiwany wydatek. Może długo szukałeś, szukałaś miejsca do wynajęcia czy do zakupu, to teraz Ci się może przez ten tydzień udać. Otwórz oczy na manipulację. No tutaj wyraźnie zobaczysz, kto Tobą manipulował, dlaczego, po co, jakie ta osoba czy te osoby miały z tego korzyści, no i postawisz granice, co może się nie spodobać tym osobom manipulującym. Straty, zmartwienia, drobne problemy. Te osoby też są właśnie w takiej niższej energii, energii zmartwień, energii problemów ciągłych i chciałoby ich ego, żebyś była solidarny i została z nimi w tej mentalności ofiary. Nie daj się wciągnąć. Wszechświat Cię testuje, czy jesteś gotowy, gotowa na nowy etap. Przeszkody do pokonania. No tutaj przy tym stawianiu granic, przy mówieniu nie, przy odchodzeniu z toksycznych związków, też tak tutaj może być. Będą przeszkody. Te osoby, które korzystały na grabieniu Twojej energii w jakiś sposób, nie będą chciały Ci dać odejść, ale tutaj trzeba stać przy swoim. Szczęście, zdrowie, moc, sukces. Nawet jeśli będą przeszkody, to wszystko dobrze się dla Ciebie rozwiąże, czy to w tym tygodniu, czy w kolejnych, tak, bo tu mamy tę czwórkę, pamiętajcie. Wszystko idzie tak, że się rozstrzygnie na Twoją korzyść. I ta jeszcze jedna karta. Dom i rodzina, bezpieczeństwo, stabilność. No właśnie, to co się dzieje teraz, to co wyraźnie zobaczysz, macie prowadzić do bezpieczeństwa, do stabilności, czy bytowej, czy emocjonalnej, czy w relacji. Tutaj każdy ma swoje tematy do przerobienia i mogą być przeszkody, czy w ten tydzień, czy w kolejne, ale wszystko idzie do dobrego rozwiązania. Tutaj mocno widzę przeprowadzkę do nowego miejsca dla wielu z Was, albo planowanie, albo taki pomysł się w Tobie pojawi przez te 7 dni, będziesz mocno nad tym pracować. Zwłaszcza dla tych, których to bardzo ucieszy ta przeprowadzka. Też widzę, że niektórzy będą planować przeprowadzkę do ciepłych krajów, gdzieś poza Polskę. Dobrze, to teraz jeszcze charmsy nam to uzupełnią. O, dobra. Tak, dużo wiadomości, dużo komunikacji, będzie dużo rozmów, ale też będzie dużo plotek na Twój temat, zwłaszcza te osoby, którym się nie podoba Twoja transformacja. Jesteś jakiś inny, jakiś inna, co Ty robisz? No, będą razem rozmawiać i razem mówić, jakie to jest niefajne, jakim jesteś teraz egoistą. Nieprawda. Dbanie o siebie i radość z życia nie jest egoizmem, bo oni się nie potrafią cieszyć, to Ty też nie możesz. To jest bardzo pokrętne myślenie.
Z drugiej strony będziesz też mieć dużo komunikacji z osobami lojalnymi, z członkami rodziny, z kimś, kto stoi za tobą murem zawsze. Może nawet ten ukryty przyjaciel się ujawnić w jakiś sposób. Pieniądze idą w Twoją stronę, więc nawet jak będzie ten nieoczekiwany wydatek, to tutaj będzie wszystko ok. No, będą te lekcje, jest ten kaktus, co podbija to, że może być jakaś kłótnia albo jakaś emocjonalna rozmowa prosto z serca. To wszystko ma prowadzić do uzdrowienia sytuacji, relacji, czy Twoich emocji, czy jakiegoś Twojego schematu, bo tutaj nie ma jasno, no nie będzie tak, że wszyscy zakończą jakąś relację, czy wszyscy uzdrowią jakąś, tak? Tutaj naprawdę trzeba będzie mieć odwagę też zajrzeć w swoje emocje i ta druga strona będzie potrzebowała mieć odwagę, żeby zajrzeć w swoje emocje, żeby było uzdrowienie. No może być dopiero pierwszy krok do uzdrowienia czegoś, czy w tobie, czy w relacji. I tutaj lepiej wszystko krok po kroku, powoli robić, przemyśleć w tym tygodniu, nie na szybko. Jest to też czas, gdzie może być bardzo namiętnie. No, zwłaszcza dla tych, którzy długo w życiu miłosnym doświadczali bycia ofiarą, to teraz tutaj się zmienia. Jest króliczek, jest róża, jest też fall in love, czyli ci, którzy pragną miłości, mogą się zakochać i od razu dużo emocji i pożądania poczuć do tej osoby. Pamiętaj, żeby podążać za swoim sercem. Co by się nie działo, to cię doprowadzi do szczęścia, zdrowia, mocy, sukcesu. I teraz są jeszcze znaki zodiaku, ważne osoby, albo takie, które już znasz. To może być jedna z tych osób, która nie chce cię puścić do nowej energii, a może to być nowa osoba, na przykład ktoś, w kim się zakochasz, czy nowy przyjaciel. Tutaj wiele mamy na to znaków. I tak, te znaki to jest rak i wodnik. I mamy litery też, to mogą być inicjały, wskazówki. Poczuj, co to dla Ciebie znaczy. Pierwsza litera W, druga litera B, S i P. W, B, S, P. S, P. I teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, które możesz powtarzać, żeby poczuć swoją wewnętrzną moc, odzyskać swoją moc z jakichś trudnych sytuacji, gdzie dałeś dużo mocy i energia została Ci zabrana, roztrwoniona. Zobaczmy, co to za słowa dla Skorpiona.
Porzucam stare wzorce. Teraz otwieram się na sukces z pełnym zaufaniem. Niesamowita afirmacja, która jest pięknym podsumowaniem tego przejścia z energii ofiary do energii radości, do energii szczęścia, zdrowia, mocy, sukcesu. Oczywiście powoli, krok po kroku mamy żółwika, ale pewnie i stabilnie, bo czwórka, którą tutaj mocno mamy w czytaniu osadzoną, jest też liczbą stabilności. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, jeszcze jesteś w tym momencie przejścia, jeszcze w pełni nie wierzysz w to, że możesz przejść z tej mentalności ofiary do innej energii, to zapraszam Cię na moje czytanie. Wybierz kartę z numerem anielskim 444. Tam jest dla Ciebie wiadomość od aniołów. Ten film za chwilkę pojawi się na ekranie i obok będzie też czytanie bezterminowe. Wybierz kartę, co idzie w Twoją stronę przez następne 6 miesięcy. Żeby przejść do jednego z czytań, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.